Poznaliśmy najlepsze licea i technika w Polsce. Już po raz 27 przygotowany został ranking perspektyw. Jak wypadły w nim tarnobrzeskie szkoły ponadpodstawowe? W 27. edycji rankingu liceów i techników twórcy zestawienia analizowali wyniki 1430 liceów ogólnokształcących i 1235 techników, które spełniły kryterium wejścia do rankingu. Kryteria dla liceów to wyniki matury z przedmiotów obowiązkowych i dodatkowych oraz sukcesy w olimpiadach. Po raz kolejny w tej kategorii zostały uwzględnione osiągnięcia w olimpiadach międzynarodowych. Technika musiały spełnić podobne kryteria jak licea, ale dodatkowo brano pod uwagę wyniki egzaminu zawodowego. Spośród tarnobrzeskich szkół po raz kolejny najlepsze okazało się pierwsze społeczne liceum ogólnokształcące imienia hetmana Jana Tarnowskiego, które uplasowało się na 25. miejscu. Pomimo spadku z 9. miejsca względem poprzedniego roku, tarnobrzeski Hetman wciąż jest najlepszą szkołą ponadpodstawową na Podkarpaciu. A jak poradziły sobie inne tarnobrzeskie szkoły? Liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika znalazło się na 590. miejscu, awans z 625, a społeczne liceum ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi imienia Małego Księcia zajęło 640. lokatę, spadek z 253 miejsca. W kategorii techników Tarnobrzeg w rankingu reprezentują dwie szkoły. Budowlanka, która po rocznej nieobecności w zestawieniu uplasowała się na 345 miejscu, oraz Rolnik, który znalazł się na 494 miejscu.